Witam wszystkich serdecznie. W pierwszą niedzielę po Bożym Narodzeniu słyszymy słowa z Ewangelii Jana z pierwszego rozdziału, z czternastego wersetu. Ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Co zobaczyliśmy, moi drodzy? Co zobaczyliśmy w te święta Bożego Narodzenia? Czy zobaczyliśmy Betlejem? Czy zobaczyliśmy żłobek? Czy zobaczyliśmy stajenkę? Czy zobaczyliśmy aniołów? A może zobaczyliśmy biegnących do Betlejem pasterzy? Co zobaczyliśmy? A może każdy z nas zobaczył swoje narodzenie? Nie chodzi o to, żeby przenieść się wspomnieniami o kilka czy też kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Nie o to chodzi, żeby zobaczyć stare fotografie, ale chodzi o to, żeby narodzić się wewnętrznie. Żeby w końcu narodziło się to, co powinno żyć. Żeby w końcu narodziło się to, co powinno się rozwijać. Żeby się narodziło pragnienie do życia. Żeby się narodziło pragnienie do działania. Żeby się narodziło pragnienie. No właśnie, moi drodzy, co w nas umarło już, a co powinno żyć? Przemyślmy sprawę. Co zobaczyliśmy? Czego doświadczyliśmy w te święta Bożego Narodzenia? Apostoł Jan pisze, że zobaczyliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Oby każdy z nas, moi drodzy, w Betlejem zobaczył swoje narodzenie. Narodzenie z wiary, narodzenie z Bożego Ducha, narodzenie do życia, do życia wiecznego, do życia z nowonarodzonym Zbawicielem. Życzę wam tego, moi drodzy, żeby każdy dzień był budzeniem się do życia, żeby każdy dzień był wzrostem, żeby każdy dzień był rozwojem, rozkwitem, żebyśmy każdego dnia byli coraz bliżej naszego Zbawiciela. Niechaj te życzenia się spełnią. Pragnijmy tego. Pragnijmy się rodzić na nowo. Zostawmy to, co stare. Zostawmy to, co nas przykuwa do ziemi. Zostawmy tych, którzy przykuwają nas do ziemi, którzy nie pozwalają nam się rozwinąć, którzy nie pozwalają nam rozkwitać. Porzućmy te wszystkie ciemne, czarne myśli, które nas skuwają.
Bądźmy dziećmi światłości. Jeżeli zobaczyli chwałę, to zobaczyli światłość. To zostali tą światłością ogarnięci, przeniknięci. Ta światłość przeniknęła ich życie. Bądźmy ludźmi, którzy świadczą o światłości, bo w światłości jest życie, bo Chrystus jest światłością, światłością każdego z nas. Amen.